Dobra, siemanko i witam na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak w oto szybki sposób odpalić tego oto sprzęta. Więc wchodzimy sobie tutaj, podchodzimy z lewej strony. Tutaj na dole mamy zawór. Przekręcamy zawór, odkręcamy dopływ paliwa. Następnie siadamy sobie za kierownicę. Tutaj dajemy sobie ssanie. Następnie hamulec lub sprzęgło wciskamy i zaczynamy palenie, włączamy zapłon. I mamy odpalony silnik. Możemy wyłączać ssanie. Dobra, jeżeli filmik się podobał, zapraszam do komentowania, lajkowania. Pozdrawiam i hej!